Członkowie polskiej reprezentacji nie chcieli diety Lewandowskiej. Doszło do nieprzyjemnej sytuacji, w której obie strony mocno wyraziły swoje niezadowolenie. Anna Lewandowska, znana z budowy imperium promującego zdrowy tryb życia, miała okazję wprowadzić swoje fit posiłki na piłkarzach reprezentacji Polski. Jak opisuje Sebastian Staszewski w książce Lewandowski prawdziwy, to Bartłomiej Spałek, jeden z czołowych polskich fizjoterapeutów, był pomysłodawcą zaangażowania żony kapitana. Trener ówczesnej kadry zgodził się na ten plan, podobno z chęci zdobycia sympatii Roberta Lewandowskiego.
Specjalizująca się w zdrowym odżywianiu Anna niespodziewanie dostała możliwość, o jakiej śniło wielu dietetyków, chociaż jej doświadczenie było, delikatnie mówiąc, niewielkie. Gdyby nie chodziło o Roberta, Nawałka pogoniłby każdego, kto przyszedłby z takim pomysłem, przyznaje Jakub Wawrzyniak. Ale że robił wszystko, by Robert był uśmiechnięty, to wyraził na to zgodę.
Pomysł o wprowadzaniu specjalnej diety szybko podzielił drużynę. Część piłkarzy, takich jak Arkadiusz Milik czy Bartosz Kapustka, z entuzjazmem przyjęła zmiany, wierząc, że zdrowe posiłki pomogą poprawić ich formę. Inni, jak Kamil Glik, wyraźnie okazali swoje niezadowolenie.
Jeszcze niech zaczną nam podawać bezglutenową wódkę.
Zmiany dietetyczne, które miały poprawić wydolność piłkarzy, okazały się być źródłem napięć wewnętrznych.
Gdy jednak po badaniach otrzymali możliwość skorzystania z pomocy Lewandowskiej, większość odmówiła. Nie tylko dlatego, że nie czuli potrzeby zmieniania diety, lecz także z powodu niechęci do kapitana. Fakt, że to właśnie jego partnerka miała odpowiadać za kwestie żywieniowe, uznali za proces poszerzania wpływów Roberta w kadrze.
Atmosfera w drużynie zrobiła się napięta, a cała sytuacja skończyła się tym, że dietetyczka musiała odpowiedzieć na wezwanie dyrektora do spraw organizacyjnych reprezentacji.
Musiałem z Anią szczerze porozmawiać. Ona nie rozumiała, dlaczego Grosicki czy Glik nie chcą skorzystać z jej pomocy. Uważała, że skoro chce dobrze, powinni to docenić. Wyjaśniłem jej, że same intencje to trochę za mało.
Czy to był dobry pomysł, czy jednak piłkarze powinni mieć większą swobodę w wyborze swojej diety? Czekamy na wasze opinie.